Cześć, witajcie na kanale moimzdaniem.be. Zapraszam Was dzisiaj na nowy film. I dzisiaj będzie to film, o który sami prosiliście, ale ja też chciałam nagrać dla Was taki film, dlatego że sama lubię takie filmy oglądać, a mianowicie hity wyprawkowe. Planuję też nagrać film o kitach wyprawkowych i na początku myślałam, że będzie to jeden film, ale widzę, że tych rzeczy uzbierało mi się na tyle dużo, że nie chciałabym, żeby ten film był jakiś horrendalnie długi, także myślę, że wkrótce po tym filmie pokaże się też kolejny film, czyli film z kitami wyprawkowymi. Na szczęście tych kitów wyprawkowych jest mniej, hitów jest więcej, czyli ten film powinien być teoretycznie dłuższy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam tutaj przed sobą na stole sporo rzeczy do pokazania Wam. Kilku z tych rzeczy nie mogłam też tu przynieść, bo są za duże, więc na przykład postaram się Wam wstawić przebitki. Sama lubię takie filmy oglądać, dlatego że właśnie kompletujemy wyprawkę dla dziecka, no to najczęściej pojawiają się na YouTube haule wyprawkowe, ale często one są jeszcze przed urodzeniem się dziecka nagrywane albo przed użyciem tych rzeczy, a fajnie jest też wiedzieć, co się sprawdziło w praktyce, a co nie, jak już dziecko pojawia się na świecie. Nasza córka w tej chwili ma skończone 3 miesiące, leci czwarty miesiąc życia, właściwie ma chyba 3,5 już. No i możemy co nieco powiedzieć o tych pierwszych rzeczach, które kupiliśmy. Ja w ogóle starałam się zorganizować tą wyprawkę dosyć minimalistycznie. Widzieliście tutaj na kanale kilka hauli. Oprócz tego, co pojawiało się tu na YouTubie, jeszcze zamawiałam parę rzeczy, które wrzucałam wam na przykład na Instagram, w jakichś tam relacjach na Instastory. Ale staraliśmy się, żeby ta wyprawka nie była jakaś taka strasznie rozbuchana, żeby ubranek było tak na styk. Był też motyw, że nam troszkę brakło, ale o tym za chwilę. I naprawdę starałam się robić selekcję, właśnie research w internecie, żeby kupować tylko sprawdzone rzeczy, które inne mamy już polecały, przetestowane. I myślę, że całkiem nam się nieźle udało właśnie na podstawie tego, że niewiele jest u nas kitów wyprawkowych. No więc zaczynamy, mam tutaj całą listę, w zeszycie mam pełno rzeczy przed sobą, więc przechodzimy do tematu. Moim hitem numer 1 jest dostawka. My zdecydowaliśmy się na dostawkę do łóżka i zastanawiałam się między kilkoma. Zastanawiałam się między popularnymi dostawkami z Chicco, między Kinderkraftem bodajże, a Lionelo. Ostatecznie wybraliśmy Lionelo Theo. Była to wersja niskobudżetowa, nie ukrywajmy. One kosztują nieco ponad 300 zł. Natomiast po pierwsze zależało mi na tym, żeby miała siateczkowe ścianki ta dostawka, żeby było przewiewnie, żeby zapobiegać śmierci łóżeczkowej. A po drugie, no właśnie, żeby nie była zbyt droga, dlatego że uważam, że wydawanie około 1000 zł na Chicco to jest troszeczkę przesada, dlatego że nie zawsze dzieci chcą korzystać z dostawek. Ja widziałam na przykład na OLX-ie dużo dostawek było sprzedawanych z takim opisem, że jak nowa, dlatego że dziecko nie chciało w tym spać. W związku z tym no to też jest ryzyko wkalkulowane tutaj w całą akcję, więc nie chciałam wydać na coś 1000 zł po to, żeby się okazało, że córka nie będzie z tego korzystać. Ewentualnie no, można kupować używane, chociaż te dostawki Chicco używane też całkiem trzymają cenę.
Ostatecznie wybraliśmy Lionelo Theo. Ja jeszcze się zastanawiałam nad Lionelo Timon. Bodajże Timon ma chyba lepszy materacek, ale do Theo w razie czego można ten materacek dokupić. My zostaliśmy przy tym, który jest firmowo dodawany i całkiem się sprawdziło. Jedyny problem z tą dostawką, jaki miałam, to dobranie do niej prześcieradełek, ponieważ najpopularniejsze dostawki są z Chicco i Chicco produkuje prześcieradełka do swoich dostawek, natomiast tutaj Lionelo nie. I znalezienie odpowiedniego rozmiaru prześcieradełka na gumce było nie lada wyzwaniem, ale dla zainteresowanych polecam, ja znalazłam na Allegro firmy Snus. Jest to chyba brytyjska firma i bez problemu pasują i można albo zamawiać te prześcieradełka Snus bezpośrednio z Wielkiej Brytanii, albo tak jak ja na Allegro jakieś takie powystawowe też czasem się pojawiają. Dostawka jest dla mnie hitem, dlatego że dzięki temu ja jestem wyspana, dzięki temu nie muszę wstawać do dziecka, w nocy są tylko karmienia na takiej zasadzie, że ja wyciągam małą z dostawki do naszego łóżka, karmię i odkładam. Także ja jestem bardziej wyspana niż jak byłam w ciąży, a te karmienia czasami zdarzają nam się często, bo czasem są co 4 godziny, czasem co 3, a czasem nawet co godzinę w nocy. Także jak ja bym miała, nie wiem, wstawać i gdzieś chodzić po mieszkaniu co godzinę, to nie byłabym zachwycona. Zresztą na przykład młodej jak się robi zimno w ciągu nocy, to ja mogę ją dodatkowo przykryć czymś, mogę jej podać smoczek, jeżeli tego potrzebuję. Także mam dziecko na wyciągnięcie ręki i to jest świetna sprawa, a z drugiej strony nie mam stresu, że dziecko śpi z nami w łóżku i że je przygnieciemy. Kolejnym moim hitem wyprawkowym jest przewijak na komodzie. Ja posiadałam już komodę z Ikei, która była moją toaletką, jak możecie widzieć w poprzednich filmach, i tą komodę postanowiłam przeznaczyć na taką stację do przewijania. Fajne było to, że to jest komoda bodajże Hemnes, że na niej już mieliśmy szybę. Dzięki temu teraz jak przewijamy dziecko i myjemy ją wodą, to nie zachlapuję sobie tej komody i ona mi nie spuchnie. Na tą komodę kupiłam zwykły przewijak na Allegro za około, nie wiem, 40 zł. To jest taki przewijak, który też można zamontować na łóżeczko w razie czego, więc te opcje są dodatkowo tutaj mobilne, ale nie jest to taka komoda typowo przewijakowa z jakąś tam dokręcaną nastawką. Także jest to zwykła komoda po prostu, na której leży przewijak, on nie jest przykręcony, ale jest na tyle ciężki, że się w ogóle nie przesuwa. I tam zamontowaliśmy sobie stację do przewijania, są pieluchy, jest lampka nocna, jest termos z wodą i to jest kolejny hit. Tutaj na YouTubie zaczerpnięty, że w domu nie używamy wilgotnych chusteczek, tylko używamy termosu z ciepłą wodą. Nie jest ta woda przygotowana, po prostu jest to ciepła woda z kranu, miseczka i waciki. I w ten sposób myjemy dziecko w domu, nic się z pupą nie dzieje i świetnie nam się to sprawdza, także gorąco polecam. Po pierwsze jest to duża oszczędność, bo ja policzyłam, że cena tych wacików, my kupujemy dady, jest o połowę mniejsza niż jakbyśmy używali chusteczek wilgotnych water wipesów. Water wipesy używamy na wyjścia, natomiast w domu waciki i mnie się to dużo lepiej sprawdza. Także termos, mała miseczka obok, nalewam sobie wody, po przewinięciu wylewam tą wodę i nic się nie dzieje. Obok też mam kosz na śmieci, więc nie potrzebuję żadnej specjalnej miski na brudne waciki, bo wszystko od razu leci do kosza, także super sprawa.
Hitem jest lampka solna, którą używamy jako lampkę nocną. Mieliśmy ją już w domu i nie musieliśmy kupować żadnej dziecięcej lampki. Teraz kolejne rzeczy, które mogę Wam pokazać z hitów wyprawkowych u nas, to smoczki Bibsy. Tutaj akurat mam nowe opakowanie, bo staramy się je wymieniać co miesiąc. I my używamy cały czas tych małych, dlatego że one są do 6 miesiąca życia i ja staram się polować na różne promocje na Allegro. Najkorzystniej wychodzą mi właśnie dwupaki, bo wtedy jeden smoczek czasami tutaj cenowo mi wychodzi za około 17 zł. A w momencie, kiedy kupujemy je pojedynczo albo w jakichś droższych sklepach, to mogą wychodzić nawet po 20 zł za smoczek. I testowaliśmy różne smoczki, testowaliśmy Lovi, testowaliśmy Nuka, ale te się sprawdzają najlepiej. Wiem, że one są kontrowersyjne, ale tak jak wiecie z poprzedniego filmu, pani neurologopeda powiedziała, że spokojnie do 6 miesiąca bez problemu i nie zaszkodzimy tym dziecku. Jak już mamy smoczki, to też zawieszka do smoczka. Ja wybrałam taką, która w sumie pasuje i one są sprzedawane takie jako pasujące do bibsów właśnie. Skąd jest ta zawieszka? Oj, nie pamiętam nazwy, ale jest to dosyć popularna marka. I na Allegro i w różnych sklepach z zabawkami znajdziecie. Fajnie się sprawdza, jak dziecko to obślini, to można to przeprać ręcznie, także nic się z tym nie dzieje. Najlepiej nam się to sprawdza w momencie, kiedy wychodzimy na zewnątrz. W domu tego nie używamy za bardzo, bo w domu jak smoczek spadnie, to go możemy wyparzyć w każdej chwili, ale na zewnątrz i zwłaszcza jak jedziemy gdzieś z fotelikiem, dlatego że jak młoda wypluwała smoczek w wózku, w gondoli, no to jeszcze on zostawał w gondoli, a jak wypluwała smoczek w foteliku, no to on by zaraz gdzieś odleciał, żebyś tam nie turlał po przychodni, po parku czy po czymś. To zawieszka do smoczka nam się dobrze sprawdza. A ostatnio młoda zaczyna się też nią bawić, także spełnia też rolę zabawki. Jak już tak zahaczyłam o ten temat przewijania, to bardzo dobrze nam się sprawdza bepanthen, nie mamy żadnych odparzeń na pupie, ale sumiennie używamy go przy każdym przewinięciu. Efekt jest taki, że zużywamy 2 tuby na miesiąc. Także nie żałujemy tego Bepanthenu, ale nie mamy żadnych problemów z pupą. I na początku, jak przez 4 tygodnie przychodziła do nas położna środowiskowa, to była zaskoczona, że nie mamy żadnych odparzeń, bo powiedziała, że wtedy były upały i że wszystkie dzieci, które odwiedzała, miały odparzenia na pupie, bo są upały. My zmieniamy pieluchy bardzo często. W tamtym czasie, na początku było to nawet 17 razy na dobę. No i oprócz tego jeszcze bepanthen, w związku z tym u nas żadne odparzenia się nie pojawiły. No i jeszcze, tak jak mówię, to mycie wacikami w domu z wodą, a nie chusteczkami wilgotnymi. Także myślę, że wszystkie te trzy rzeczy złożyły się na to, że nie mamy żadnych problemów z pupą. Tfu, tfu, odpukać, żeby tak zostało. Także ja Bepanthen Baby Wam gorąco polecam. Jeśli chodzi o wyjścia, to mamy też te wersje mini i one są w torbie spacerowej, co mogliście widzieć w filmie z moją torbą do wózka. Jeśli nie widzieliście, to podlinkuję ten film u góry. W tym filmie z torbą do wózka widzieliście też kilka kolejnych hitów, które Wam pokażę, ale muszę je pokazać w tym filmie po raz kolejny, bo są hitami.
Pierwsze to chusteczki do smoczków. Pisałyście mi pod poprzednim filmem, że nie wiedziałyście w ogóle, że coś takiego istnieje. Ja też się o tym dowiedziałam z YouTube'a, także posyłam dalej ten patent. Jest to super sprawa na wyjścia, na spacery właśnie, jak gdzieś ten smoczek poleci, czy jak na przykład za długo dynda na tej zawieszce, młoda tam gdzieś na nim posiedzi, to się tam po ubranku przeturla, no to ja wolę przetrzeć ten smoczek, także chusteczki do smoczka. Tutaj mam już nowe opakowanie, kupiłam sobie zapas. Tutaj jest 25 chusteczek, ale nam się jeszcze pierwsze opakowanie nie skończyło, także jest to dosyć wydajny produkt, bo używamy go tylko poza domem. Kolejny hit wyprawkowy to woreczki na zużyte pieluchy. Wspominałam i na Instagramie, i właśnie w tym filmie z torbą do wózka, że jest to świetna sprawa na zużyte pieluchy, jak gdzieś jesteśmy u kogoś w przychodni, czy przewijamy dziecko w wózku na spacerze, czy mamy brudne ubranko po awarii z kupą i musimy jakoś je zabrać do domu, to super sprawa. Wiem, że w Rossmannie też można dostać chyba po 100 pakowane takie woreczki. Ja tutaj mam 50 i jeszcze ho, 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 to opakowanie jest bardzo pełne, także też jest to całkiem wydajny produkt i całkiem fajnie się sprawdza. Kolejny hit w temacie przewijania to wilgotne chusteczki, a właściwie pudełko na wilgotne chusteczki. Po tym jak water wipesy zalały mi torbę, to stwierdziłam, że musimy mieć pudełko z uszczelką. I jest to rzecz, której ja na początku nie przewidywałam w zakupach wyprawkowych, a okazuje się właśnie hitem wyprawkowym, także ja gorąco polecam. Zastanawiałam się też w ogóle, bo to jest pudełko ze Skip Hopa. Zastanawiałam się też nad taką matą do przewijania ze Skip Hopa i wtedy tam jest taki organizer i tam ponoć jest wbudowane jakieś takie troszkę mniejsze pudełko na chusteczki wilgotne, żeby właśnie też je przełożyć. Także albo taka mata do przewijania, w której macie wbudowane pudełko na chusteczki, nie tylko kieszonkę na chusteczki, tylko pudełko, żeby było koniecznie z uszczelkami, albo właśnie takie pudełko, są ze 2-3 rodzaje z różnych firm tych pudełek, to mogę Wam polecić. Ja na początku byłam przeciwna i sceptyczna, bo wydawało mi się, że jest to zbędne i że jest to ciężkie do noszenia, ale niestety zapobiega wyciekom i sprawia też, że te chusteczki są dłużej mokre. Tutaj podobno mieści się około 25 chusteczek, ja nigdy ich nie liczyłam, wyciągam po prostu z paczki na oko i tutaj otwieramy i dokładamy wilgotne chusteczki. Tutaj ja to odwrócę z tyłu, jest jeszcze takie coś, co dopycha nam te chusteczki do góry, dzięki czemu możemy je wyciągać. Trochę ciężko się je wyciąga z tego opakowania, ale w ogóle wilgotne chusteczki się zawsze ciężko wyciąga z tych firmowych opakowań też. Także tutaj możemy sobie je wyjąć, tu wszystko jest szczelnie zamykane i normalnie do torby do wózka. Zastanawiałam się też nad zasadnością tego gadżetu do przywieszania i chciałam to nawet stąd odpiąć, ale gdy raz byłam sama na spacerze i musiałam dziecko przewinąć w wózku, to na czas przewijania przypięłam sobie to do wózka i nie musiało to nigdzie leżeć i mogłam sobie otworzyć i wyciągać chusteczki, a to sobie wisiało na wózku, także w sumie całkiem przydatny gadżet, nawet ta zawieszka. Kolejny hit wyprawkowy to ubranka, a konkretnie pajace z Nexta. Ja tutaj przyniosłam dwa, żeby Wam pokazać, o co mi chodzi. Chodzi mi o to, żeby one były rozpinane po całości. Te mają tutaj takie słodkie gumeczki, dzięki czemu nawet jak rękawki są troszkę za długie, to się fajnie na nadgarstku zaczepiają.
Chodzi mi też o to, że bardzo fajnie się zachowują w praniu, generalnie się nie mechacą, wszystko się z nimi dobrze dzieje, natomiast hitem właśnie jest to, że one są tu rozpinane w całości i ułatwiają przewijanie, ułatwiają też przebieranie, zwłaszcza mojemu mężowi, mojej mamie, także super. Czasami <laughs> tylko jak młoda się wierci, to jest ciężko pozapinać te guziczki, ale i tak jest to lepsza opcja niż spodenki zakładane, bo mamy też kilka takich ubranek typu body i spodenki. No i to już się różnie sprawdza. Tutaj mam jeszcze drugi pajacyk. Ja tych pajacyków mam bardzo dużo. Teraz już mamy kolejne rozmiary. Tutaj o, zobaczcie, jakie ładne wzory haftowane. O, właśnie jeśli chodzi o te wzory, to też jest super, że one są na przykład wyszywane, a nie są to naprasowywanki, bo z naprasowywankami mamy kiepskie doświadczenia, czasami się sklejają, pękają, niektóre nawet w takich ubrankach ze smyka popękały nam już po pierwszym praniu, także źle to wygląda, a tutaj te wzorki, jeżeli jest haftowane, to nic się z tym nie dzieje, a w tym to jest jakoś tak drukowane na tym materiale, że nie są to naprasowywanki i też to w żaden sposób nie pęka, nic się z tym nie dzieje po praniu, także też spoko. Więc ja z pajaców z Nexta i w ogóle z ubranek z Nexta jestem strasznie zadowolona i teraz głównie tam się zaopatruję. Spoko jakość ma też H&M, także jeżeli zastanawiacie się nad tym, w jakim sklepie się zaopatrywać, to ja polecam osobiście Nexta i H&M. Reszta trafi do kitów. <laughs> Z tych rzeczy, co jeszcze tu leżą przede mną, to jeśli chodzi o hity wyprawkowe, to zdecydowanie mogę Wam polecić szumisie. I ja mam tutaj dwa. Zacznę od tego, którego mamy, nie wiem, o tydzień dłużej może. Jest to Whisbear i jest to wersja z klamerką, jak widzicie, do wózka. Ja zdecydowałam się na niego właśnie dlatego, że jest mały, że można go przypiąć do wózka oraz że był najtańszy. W środku jest ten mechanizm szumiący i nie wiem jak inne Whisbeary, ale ten szumi całkiem głośno. Oczywiście jest tu regulacja głośności, ale ona nawet po przyciszeniu na maksa jest dosyć głośna. Myślę, że też głośno szumi, dlatego że tutaj nie ma za dużego tego pluszaka wokół, więc dosyć łatwo ten dźwięk się przebija. Ale na spacera nam się fajnie sprawdza, młoda się bardzo fajnie na niego patrzy i ta zabawka emituje różowy szum. Jeśli chodzi o tego szumisia, to dostaliśmy go w prezencie od moich koleżanek z pracy i pana kierownika. <laughs> I ten szumiś, tu w środku ma mechanizm szumiący, więc z siłą rzeczy szumi trochę ciszej, dlatego że ten pluszak go troszkę wytłumia. My czasami obracamy tego misia tyłem, dlatego że tutaj mamy w tą stronę głośnik i jak jest tyłem, to głośniej szumi. Niektóre położne ponoć polecają też wyjąć w ogóle ten mechanizm, żeby było troszkę głośniej. I ten szumiś ma bodajże 5 rodzajów szumu, 5 rodzajów dźwięku. Ten szumi przez godzinę, ten szumi przez 40 minut. Tutaj, tak jak mówię, mamy jeden rodzaj dźwięku. Tutaj mamy chyba białe szumy i nie wiem, czy jakiś różowy. Ten na pewno jest tylko różowy.
I tak jak mówię, ten szumi trochę ciszej, ale generalnie sprawdzają nam się obydwa. Czasami jest tylko tak, że nie wiem, ten okazuje się za cichy, to włączamy ten, ten mamy na spacerach ze sobą, więc tego dużego misia nie nosimy. A są takie momenty, kiedy płacz jest na tyle intensywny, że używamy okapu. No, ze 3 razy nam się zdarzyło. Natomiast ja na początku myślałam, że w ogóle nam się nie przydadzą te gadżety. Testowałam aplikację pod tytułem Szumiś. Tylko robiłam jeden błąd. Włączałam ją, jak dziecko już bardzo mocno płakało. A należy to włączyć, jak dziecko jeszcze nie płacze, wtedy działa lepiej, czyli przy usypianiu, jak dziecko nie płacze, albo jeżeli dziecko już płacze, to jest jakaś taka zasada, że szum musi być głośniejszy niż płacz. No i dlatego na przykład wtedy okap, bo jest dużo głośniejszy, albo wtedy na przykład puszczam tego szumisia na maksa. Ja wtedy wychodzę z siebie, bo mnie ten szum zaczyna już wkurzać, ale rzeczywiście działa, jeżeli puszczę go na maksa, a dziecko jest rozpłakane, to udaje się młodej wyciszyć. I ostatnio mieliśmy takie kryzysowe wieczory, więc wtedy ten szumiś puszczony na maksa nam się sprawdził. Ten był trochę za cichy, tak jakby ona tak głośno płakała, że nie słyszała tego szumu pod tym płaczem. Jeśli chodzi o tego szumisia, to fajne jest to, że jest to też zabawka i młodej się bardzo podoba. Chwyta go sobie za rączki, nawet gdzieś tam w podróży. Te rączki są z jakimś takim groszkiem sensoryczne, także super. Więc nawet takiemu małemu dziecku, to jest ta mniejsza wersja, można to dać do zabawy, do pochwytania, łapie za rączki, przewraca tym misiem, także też super zabawka. Więc ogólnie nie powiem Wam, który wybrać, my mamy obydwa i jestem z obydwóch bardzo zadowolona. Teraz jak jesteśmy przy zabawkach, to jeszcze pierwsze zabawki. Długo się zastanawiałam, robiłam research i to była zabawka, którą Zosia się zainteresowała w pierwszej kolejności, dlatego trafia do hitów, bo zainteresowała się tym na samym początku i interesuje się tym coraz bardziej, tak jakby. Na początku pokazywaliśmy jej tą książeczkę, tak niemrawo się tym interesowała, potem zaczęła to nieśmiało łapać, teraz już atakuje wszystkie metki, bardzo lubi obgryzać tą książeczkę, ślinić, po prostu czytać całą sobą. Podobają jej się szeleszczące elementy i w ogóle wszystkie zabawki, które mają coś szeleszczącego, pluszaki szeleszczące, są bardzo atrakcyjne. No tak jak mówię, ostatnio też te metki idą w ruch, także książeczka taka prosta, kontrastowa, jak najbardziej super. Karty kontrastowe też mamy, karty kontrastowe też się sprawdzają, ale ta książeczka wydaje nam się lepsza. I to był całkiem tani gadżet, bo to chyba, nie wiem, 30 zł kosztowało, 35. Fajne jest też to, że można to wyprać. Ja to prałam po zakupie i teraz prałam to niedawno, dlatego że zostało obmymlane na wszystkie strony. I mam tutaj jeszcze kolejne dwie zabawki. Pierwsza zabawka to obal i zaczęliśmy to dawać dziecku dosyć szybko, nie wiem, miała miesiąc, może trochę ponad. Jak próbowałam ją przekonać, żeby zaczęła to chwytać.
Teraz już chwyta sama bez problemu, przekłada sobie z rączki do rączki, na początku był z tym problem. Teraz próbuję to też przerobić na gryzak i próbuję to wsadzić do buzi, co jest oczywiście niemożliwe, ale fajne w tej piłce jest to, że ona jest bardzo leciutka, więc jak młoda się uczy chwytać, to nie ma problemu, że to jest za ciężkie. Mamy też taki jeden gryzak, którego ma problem złapać, bo jest bardzo ciężki. Więc warto zwrócić uwagę też na wagę tej rzeczy, żeby dziecko nie miało problemu z chwytaniem, żeby to było w miarę lekkie. No i ta piłeczka jeszcze żegocze dodatkowo, także super. Też nie było to drogie, nie wiem, 20-30 zł taki rząd wielkości. Jest to bardzo polecane właśnie do nauki chwytania, także ja też Wam gorąco polecam. No a jest na tyle atrakcyjne, że my jako dorośli też się chętnie tym bawimy, to jest w ogóle miękkie. Fajne jest to, że można to bez problemu też umyć, jak zostanie obślinione. Także, tak jak mówię, nie wiem, po skończeniu miesiąca Zosia się tym zaczęła interesować i cały czas jest w ruchu i myślę, że jeszcze długo będzie. Ponieważ to jest leciutkie, to ostatnio chwyta to w ręce i się przewraca z boku na bok na macie z tym, także bardzo fajne i cały czas się tym chętnie bawi. Druga rzecz, którą kupiłam niedawno, nie słyszałam o tym wcześniej, kompletując wyprawkę, nikt tego nie pokazywał, natomiast w kilku książkach poczytałam, że dziecko powinno mieć małą grzechotkę, więc kupiłam. To jest z firmy Wuli, tak się to nazywa. W każdym razie z tej serii żyrafka Sophie. Tutaj macie żyrafkę. Najpopularniejsze od nich są gryzaki. Ja tego gryzaka jeszcze nie kupiłam, ale myślę, że za czas jakiś kupię. Na razie gryzaki to tak średnio młodą interesują. Ale tutaj też są elementy do obgryzania, bo są wypustki na tej grzechotce. Jedna kulka się kręci w jedną stronę, druga się kręci w drugą stronę, żegocze. I też jest lekkie, także to też jest fajne i ważne. I młoda bez problemu sobie łapie. I ta zabawka ma wzięcie od momentu, kiedy tylko przyszła i kiedy pierwszy raz Zosia ją dostała, także super fajnie, że zabawka ma wzięcie od pierwszego razu, także ja gorąco polecam grzechotki tego typu. Nie mówię, że tak konkretnie, ale tego typu grzechotki, jeżeli znajdziecie, chociaż nie jest tak łatwo, bo ja szukałam i całkiem ciężko jest znaleźć zwykłą grzechotkę. Teraz jeszcze z rzeczy, które mogę Wam tu pokazać przed sobą, to coś dla mamy, czyli hit wyprawkowy, wkładki laktacyjne z Lovi. Ja już więcej Wam opowiadałam o tych wkładkach w jednym z poprzednich filmów. Jak znajdę, to podlinkuję tu u góry, nie wiem, czy to było we vlogu, może tak, albo w denku, o, wiem, w denku. Tak, także podlinkuję Wam to denko u góry, bo omawiałam, dlaczego te wkładki, na początku się dziwiłam, co jest w nich takiego fantastycznego, a teraz uważam, że są hitem wyprawkowym. Są cienkie, nie widać ich, że mamy je założone przez ubranie, mają klej, nie przesuwają się, można, ja je używam też w nocy, w momencie, kiedy nie ubieram stanika, także super, są duże, chłonne i te atuty, które zazwyczaj są wymieniane, że są ładne z koronką i pojedynczo pakowane, akurat dla mnie są najmniejszymi atutami, a właśnie to, że mają dobry klej, że są duże, że się nie przesuwają, że są cienkie, to naprawdę Ma znaczenie. Tutaj Wam pokazuję takie opakowanie 60 sztuk. Polujcie na nie na Allegro, dlatego że najbardziej korzystnie cenowo wychodzą. W Rossmannach są chyba po 40 sztuk pakowane i kosztują prawie tyle samo, co tu za 60. Także taki tip. Ja nawet nie wiedziałam, że takie 60 istnieją, dopóki gdzieś mi to nie wpadło w oko na Allegro. Do hitów wyprawkowych muszę też zaliczyć bujaczek babybjorn, bo korzystamy z niego codziennie, a Wy często pytacie, czy warto, czy nie warto i tak dalej. I w sumie tak po zastanowieniu stwierdziłam, że chyba to jednak u nas jest hit, dlatego że korzystamy z niego codziennie, że dzięki niemu na przykład mogę wziąć rano prysznic, jak jestem sama z dzieckiem, a młoda już nie bardzo chce leżeć w wózku, bo chce być wyżej, żeby wszystko widzieć. Dzięki temu na przykład będąc z dzieckiem możemy zapakować zmywarkę, tylko musimy cały czas z dzieckiem rozmawiać. Ten bujaczek u nas nie działa tak, że wsadzimy dziecko i ono się samo tam bawi, tylko musimy nawiązywać kontakt wzrokowy, musimy coś mówić do niej konkretnie, musimy śpiewać, rozmawiać. I jeżeli jest ta interakcja z dzieckiem, to ona chętnie wytrzyma parę minut, pół godziny w tym bujaczku. Nie jest to tak, że wsadzamy tam dziecko na cały dzień, ale dzięki temu, tak jak mówię, możemy coś zrobić, nie wiem, zmywarka, pranie, prysznic, zjeść posiłek, możemy to dziecko jakoś odłożyć. Także u nas bujaczek się sprawdza. Dokupiliśmy też do bujaczka zabawki. O, mogę Wam pokazać, bo leżą tu przede mną. Takie zabawki dokupiliśmy. Wiem, że są trzy rodzaje tych zabawek. Najpopularniejsze są chyba takie drewniane z oczami kręcące się. My wybraliśmy coś takiego. I na początku nie za bardzo się tym interesowała, a teraz tak stopniowo, stopniowo, ale tak ogólnie to zajmuje to dziecko na, nie wiem, dodatkowe 10 minut. Także też szału nie ma, no ale kupiliśmy, więc jest. Młoda ma teraz fazę na podnoszenie się i próby siadania, więc wykorzystuję to jako drążek, łapie się tutaj i próbuję się podciągać. Kolejnym hitem wyprawkowym, którego też nie planowałam kupować i wspominałam Wam chyba też w jakimś vlogu, że przyszła do nas kamerka i prosiliście o test, to właśnie jest kamerka. Nie zdecydowaliśmy się na nianię elektroniczną, tylko na taką kamerkę domową. Mamy kamerkę firmy Xiaomi i bardzo dobrze nam się sprawdza, bo dzięki temu możemy młodą położyć w sypialni na drzemkę albo wieczorem ją uśpić, ona chodzi spać koło 21, a my troszkę później. I dzięki temu dziecko ma ciszę i spokój, może sobie spać w sypialni, a my mamy ją na oku i wiemy co i jak. Polecam tą kamerkę też dlatego, że jest dużo, dużo tańsza niż nianie elektroniczne, takie z wizją, więc ta kamerka nam się dobrze sprawdza. Ja przygotowuję się do filmu z recenzją tej kamerki, także może niedługo już się pojawi na kanale. Ale zdecydowanie albo niania elektroniczna, albo taka kamerka, nawet w małym mieszkaniu uważam, że jest to hit. Kolejnym hitem u nas okazało się po melodii żłobek. Są to MP3 z takimi piosenkami dla dzieci. Ta wersja żłobek ma piosenki, które nie mają tekstu, tylko takie sylaby różne są w tych piosenkach. I bardzo się to naszej Zosi podoba, bardzo ją to rozwesela. W momencie, kiedy ma troszkę gorszy nastrój, puszczamy jej te piosenki i bardzo fajnie reaguje, zaczyna się uśmiechać. Ale zauważyliśmy na przykład, że nie wszystkie piosenki jej się podobają. Woli takie, które są żywe i skoczne. Piosenki spokojne, typu kołysanki albo jakieś takie wyciszające, nie do końca jej się podobają. Natomiast z tymi piosenkami to też jest tak, że nie tylko puszczam dziecku MP3 i sobie idę, tylko puszczam jej piosenkę i ja zaczynam śpiewać, ja zaczynam tańczyć, klaskać. Jest ta interakcja i wtedy dziecko zaczyna się uśmiechać. Kolejnym hitem na pewno są podkłady na przewijak. Ja nie wyobrażam sobie nie mieć podkładów na przewijak, tylko jakieś bawełniane prześcieradełko, które zaraz by było brudne i do prania. Ja bym nie wyrobiła z praniem, bo niestety zdarzają nam się wypadki na przewijaku typu ubrudzenie kupą tego przewijaka albo zrobienie siku na przewijak. To jest normalne, a w momencie, kiedy mam tam podkład chłonny, to po pierwsze te nieczystości mi się nie rozlewają. Po drugie, jak młoda się tam wysika, to nie ma tragedii, ja wyrzucam ten podkład, biorę następny i jedziemy z tematem dalej. Także nie wyobrażam sobie mieć przewijaka, na którym mam frotowe prześcieradełko i muszę to prać i nie wyrabiam z tym praniem i tak dalej. Także jednorazowe podkłady na przewijak super. No i w ogóle te podkłady też noszę ze sobą na przykład w torbie do wózka i jak gdzieś jesteśmy na mieście, to też sobie podkładam mój podkład i wtedy jak dziecko by mi się zesikało na publiczny przewijak, to nie będzie tragedii. I najlepiej nam się sprawdzają podkłady z Canpola albo z Seni, tylko one są trochę większe, więc składamy je na pół. Te z Rossmanna są takie sobie, a raz kupiłam na Allegro jakieś takie najtańsze i w ogóle była tragedia, także no niestety tutaj cena idzie w parze z jakością i droższe podkłady się lepiej sprawdzają. I ostatnim hitem wyprawkowym jest rzecz, którą mamy od niedawna, a mianowicie otulacz do fotelika samochodowego. Ja długo się zastanawiałam nad tym, czy kupować, czy nie kupować i tak dalej, ale zwłaszcza, że młoda się rodziła na wiosnę i ja myślałam, że już wychodząc ze szpitala będziemy tego używać, ale ostatecznie kupiłam teraz na jesień, ponieważ wybieramy się w góry, no i chciałam dodatkową warstwę do otulenia dziecka. A na przykład mieliśmy takie wypadki, jak wychodziliśmy z fotelikiem i z kocykiem, że młoda gdzieś ten kocyk skopuje, ten kocyk potem ląduje na ziemi, my gdzieś nie zauważymy tego, podeptamy ten kocyk i tak dalej i potem jest zamieszanie. W związku z tym ostatecznie zdecydowałam się na otulacz do fotelika i jak tylko przyszedł, to już na drugi dzień był w użytku. Fajnie, bo zdążyłam go uprać i szybko schnie, także to też duży plus. Ja zdecydowałam się na otulacz z Baby Steps. Fajnie, bo zawijamy w to dziecko w samochodzie, czy jak gdzieś jesteśmy, możemy to rozpiąć. Jak szłam z nią na szczepienie, to mogłam dzięki temu ubrać jedną warstwę mniej, co przyspiesza też potem ubieranie i rozbieranie w przychodni do badania dziecka, także to też jest super. I na obecną pogodę się całkiem dobrze sprawdza. Myślę, że nie jest to produkt na zimę, ale właśnie na chłodniejsze dni, na jesień całkiem super. I to już wszystkie hity wyprawkowe. Mam nadzieję, że taki film Wam się podobał. Jeżeli tak, to koniecznie dajcie kciuki w górę. Piszcie też w komentarzach, co się u Was sprawdza w wyprawkach. Może ja coś podpatrzę dla siebie, albo inne mamy zaczerpną inspirację.
A teraz słyszycie już alarm, dziecko wzywa, Krzysiek próbuje ogarnąć sytuację, także lecę ratować młodą i widzimy się niedługo w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło, pa pa!